Bądź mną. Dzieciak z miasta level dwudziesty. Twój dziadek umarł i dostałeś po nim dom na prowincji z dużą działką. Ponieważ na mieście nikt cię nie lubi, a mamełę ma na ciebie wywalone, bez zastanowienia jedziesz tam. Przyjeżdżasz w chuj duże pole. Dom nie za duży, ale na jedną osobę wystarczy. Żyjesz już tutaj parę miesięcy i napierdalasz w gry. Zima jakoś mija, hajsu po dziadku starcza. Któregoś dnia znajdujesz list od dziadka, w którym jest jedno jedyne zadanie. Posadź cukier. What the fuck, wokoło same sady, duże drzewa owocowe, jeszcze większe dęby na drodze. Myślę sobie, jolo. Wiosna już niedługo, a hajsu po dziadku nie starczy na zawsze. Gdy zaczynam sadzić, sąsiedzi podchodzą na moje pole zobaczyć, co robię. Śmieją się. Oni mają drzewa, a ja jakąś przerośniętą trawę. Znów jestem przegrywem. Zaciskam zęby i robię swoje. Wiosna mija, zaczyna się lato. Sąsiedzi mają coraz to inne zbiory, a u mnie po prostu rośnie trzcina. Chwalą się i szydzą ze mnie. Nadchodzi jesień. Coraz bardziej wieje. Burza za burzą, a ja siedzę w domu przygnębiony. Net chujowo działa przy tej pogodzie, więc patrzę na te wielkie drzewa i wyklinam dziadka w myślach. Pewnej nocy nadchodzi największa burza, jaką w życiu widziałem. Potężna wichura. Łamiąc duże drzewa, trzciną zaledwie tylko kołysze.